Hejka, z tej strony Martyssia. Dzisiaj coś modowego. Będę sobie robić nową bluzkę ze starej bluzki albo nowej, ale jest za mała, więc do tego nam będzie potrzebna bluzka, nożyczki i marker. Marker mam takiej firmy, taki. Normalny, zwyczajny. Ja go nie wiem, gdzie kupiłam, ponieważ go dostałam. On ma taką końcówkę, znaczy przez taki ukośny, taki ukośny, ale nieważne. No i ja sobie już narysowałam te półkole, bo chcę, żeby mieć tutaj dłuższe, a z tyłu krótsze. To znaczy z przodu krótsze, a z tyłu dłuższe. Więc rysuję sobie właśnie te półkole i wycinam. I zaczynam od tutaj tego.
Czy już zrobiliście jeszcze oprócz tego przyczepę?
Najlepiej, żeby była to bawełniana bluzka, no bo wtedy jak źle utniemy albo krzywo, każdemu się zdarza, to sobie zawiniemy i zrobi się nam się rulonik, więc zakryje nasze niedoskonałości w bluzce.
Później telefon czuję się źle.
Ojej, się pogubiłam troszeczkę. Okej, więc to już możemy wyrzucić ze śmieci, ale jeszcze to przyda mi się do zrobienia kokardy. Ale okej, to nie jest ten film, żeby zrobić kokardę. I teraz tył. Tył też sobie rysuję, jaki ma być. Wiadomo, że ma być dłuższy. I tutaj takie, o, takie okrągłe półkole. Albo można w ogóle zostawić taką bluzeczkę. Okej. Teraz możemy zaczynać ucinać. Poczekajcie, zobaczę, czy w ogóle dobrze to ucięłam.
<laughs> Więcej nie piję.
Czy równo to ucięłam. Jak nierówno, to właśnie sobie wkładam.
Coś ty pomogła.
Patrzę na ten. I wycinam. Tak sobie tam I okej, wycinam sobie, jak mówiłam już. Możecie pojedynczo w sumie, bo mi się to źle narysowało. Ale wam to się na pewno uda. Okej.
Ta profesjonal farmer.
I te kawałki można wyrzucić, ale jak mówiłam, przydają mi się. Tak wygląda końcowy efekt naszej bluzki.
Ale jeszcze nie mam pełnego.
Jeszcze sobie zaciągnę. Fajnie to będzie wyglądać. Ale żeby nie przedłużyć, tak wygląda z przodu.
Nie.
Tak z tyłu.
To miał tylko
Jak mówiłam, jest to dłuższa z przodu, z tyłu, a krótsza z przodu.
73. Poczekaj, do stówki dojdę.
Z przodu, z tyłu. Więc zapraszam do robienia takich bluzek, subskrybowania mojego kanału, łapkowania filmu i lajkowania. Na razie.